Sponsorem relacji z czwartego rajdu Świdnickiego jest firma Domterm kropka p l. Podczas czwartego rajdu Świdnickiego w klasie markowej Opel Astry wystartowało dziesięć załóg. Faworytami byli z pewnością dobrze znający ten samochód Marek Kwaśnik z Katarzyną Kwaśnik, zwycięzcy klasy Astra podczas rajdu mazowieckiego. Na pierwszym odcinku byli oni jednak zmuszeni do uruchomienia procedury wypadkowej, gdy poprzedzająca ich załoga Hondy zaliczyła kraksę. Odcinek wstrzymano, a państwu Kwaśnikom pozostało czekać na skorygowanie czasu przez zespół sędziów.
W pierwszym odcinku napotkaliśmy taką nieprzyjemną sytuację. Załoga jadąca przed nami, która uległa wypadkowi, pokazała nam S O S. Po zatrzymaniu się przy tej załodze oświadczyli, że z nimi jest wszystko ok, także wprowadziło to zamieszanie, no bo ja przekazałem tą informację najbliższego punktu kontroli. Okazało się, że pozostali zawodnicy już nie mieli tego S O S pokazywane, tylko jechali dalej, także no zobaczymy, co tutaj sędziowie podejmą, jakie podejmą decyzje w tym, w tym, w tej kwestii.
Po pierwszej pętli rajdu w klasie Astra prowadziła niespodziewanie załoga Piotr Staszczyk, Paweł Winczaszczyk, która wygrała próby numer jeden i trzy. Drugie miejsce ze stratą ośmiu i siedmiu dziesiątych sekundy zajmował Kwaśnik, a na trzeciej pozycji sklasyfikowano Andrzeja Saracyna z Marcinem Mintą. Drugą pętlę świetnie rozpoczął Staszczyk, wygrywając odcinki numer cztery i pięć, uzyskując zarazem osiemnaście i jedną dziesiątą sekundy przewagi nad Kwaśnikiem. Niestety awaria na kończących pętlę Ludwikowicach pozbawiła go dalszego uczestnictwa w rajdzie. Prowadzenie objęli Marek i Kasia Kwaśnikowie. Zwycięzcy próby numer sześć, dwie i osiem dziesiątych sekundy za nimi znajdował się Andrzej Saracyn, a na trzecim miejscu znalazła się załoga Adam Sidor. Ostatni odcinek rajdu należał do państwa Kwaśników, którzy pewnie wygrali klasę Astra podczas czwartego rajdu Świdnickiego, zajmując dziewiąte miejsce w klasyfikacji generalnej rajdu.
Całość tam, gdzie przejechaliśmy sportowo, e, jesteśmy bardzo zadowoleni i, i naprawdę bardzo fajnie.
Drugie miejsce utrzymała załoga Saracyn Minta. Do zwycięzców stracili oni trzydzieści jeden i jedną dziesiątą sekundy.
Udało się, ale no szko-, szkoda mi rywali tych głównych od początku, którymi się ścigaliśmy na pierwszej pętli, który, z którymi, którymi się cięliśmy, a udało się, chociaż na, było, były na końcu problemy, już jechałem tak na pół gwizdka, bez koncentracji, bo, bo wiedziałem, że mam przewagę.
Ostatniej próby rajdu nie ukończył Adam Sidor. W efekcie trzecie miejsce przypadło Marcinowi Płóciniczakowi i Bartoszowi Lewandowskiemu. W klasie N trzy na liście startowej znalazło się pięć załóg. Pod nieobecność Daniela Kamińskiego murowanym faworytem wydawał się być Mateusz Tutaj w Civicu Type R, a także oswajający się z nową Hondą Tomek Hupało. I to właśnie między tymi załogami toczyła się zacięta walka o wygraną w klasie, jednak tylko do trzeciego odcinka specjalnego.
Tomek Hupało z Rafałem Fiołkiem objęli prowadzenie po wygraniu dwóch pierwszych prób, uzyskując jedenaście i pięć dziesiątych sekundy przewagi nad Tutajem, ale nie ukończyli ostatniej próby w pierwszej pętli, co pozwoliło kieleckiemu kierowcy kontrolować sytuację. Załoga Tutaj Pachura wygrała pozostałe sześć odcinków, w tym jeden w generalce i pewnie zwyciężyła w klasie N trzy, wbijając się przy okazji na doskonałe piąte miejsce w klasyfikacji generalnej rajdu. Na drugiej pozycji w klasie N trzy rajd ukończyli Wiesław Ingram z Krzysztofem Janikiem w Renault Clio, a na trzecim miejscu dojechał Marcin Berliński z Leszkiem Chłudą w starszej wersji Clio. Klasa A sześć, w której wystartowało trzynaście załóg, została zdominowana przez kierowców Citroenów C dwa, Piotra Szczęśniaka, Przemysława Janika i Radosława Kasprzyka. Jurek Tomaszczyk i Sergiusz Janowski w starszych wersjach Hondy Civic próbowali utrzymać ich tempo. Pierwsza pętla była popisem załogi Szczęśniak-Nykiel, którzy wygrali wszystkie odcinki, a na pierwszej próbie uzyskali najlepszy czas w generalce. osiem i jedna dziesiąta sekundy za Janikiem na trzecim miejscu znajdował się Jurek Tomaszczyk, pilotowany przez Adama Ogiermana. Na drugim O S-ie problemy miał Janowski.
Były chwile grozy, poważny kapeć, połamana felga.
Druga pętla jeszcze bardziej uwidoczniła dominację Szczęśniaka, który ponownie wygrał wszystkie O S-y i na serwis zjeżdżał z prawie minutową przewagą nad drugim Janikiem. Na trzecie miejsce awansował Radosław Kasprzyk z Grzegorzem Sielickim ze stratą szesnastu i jednej dziesiątej sekundy do Janika. Wygrywając próbę numer siedem, Piotr Szczęśniak przypieczętował triumf w klasie A sześć podczas czwartego rajdu świdnickiego, zajmując jednocześnie doskonałą drugą pozycję w klasyfikacji generalnej rajdu.
No tak jak mówiliśmy po drugiej pętli rajdu mazowieckiego, że na, na, na przyspieszenie przyjdzie czas i chyba przyszedł ten czas. I tu plan wykonaliśmy w stu dziesięciu procentach.
Drugi na mecie w klasie A sześć i czwarty w generalce był Przemysław Janik, natomiast trzecie miejsce w klasie przypadło Radosławowi Kasprzykowi, szóstemu w klasyfikacji generalnej.
Mieliśmy szczęście, że w ogóle żeśmy dojechali, ponieważ chłodnicy, wentylator nam się zepsuł, chłodni, z chłodnicy wyciekła woda, znaczy płyn. Musieliśmy co chwilę dolewać, zastanawialiśmy się, czy jechać ostatni odcinek, czy nie. Pojechaliśmy tak na pół gazu, że tak powiem, no i się udało. Teraz tutaj jadąc do, do, do mety tak samo, żeśmy non-stop kontrolowali, bo temperatura cały czas praktycznie była na maksa i ząbek spadała, na maksa i ząbek spadała, także bardzo się cieszę, że jestem na mecie.
Klasy N dwa, w której wystartowało sześć załóg. Pierwszą pętlę na swoje konto zapisała załoga Jacek Znyk, Adam Grzelka w Hondzie Civic, która wygrała wszystkie próby. Drugie miejsce ze stratą dwunastu i trzech dziesiątych sekundy zajmował Robert Kucharczyk z Michałem Dudą w Peugeocie sto sześć, a trzecie Witold Zimny ze Szczepanem Mirkiem, także w sto sześć, którzy byli osiemnaście i pół sekundy za Kucharczykiem. Druga pętla nie przyniosła zmiany w czołowej dwójce, natomiast trzeci do tej pory Witold Zimny nie ukończył próby numer pięć, co pozwoliło wskoczyć na podium załodze Filip Stopa Paweł Mildner w Citroenie Saxo.
Finałowa pętla nie przyniosła zmian. Robert Kucharczyk nie był w stanie dogonić szybszego Jacka Znyka i ostatecznie przegrał z nim o trzydzieści siedem i osiem dziesiątych sekundy. Znyk zapisał na swoje konto wszystkie odcinki specjalne. Trzeci na mecie zameldował się Filip Stopa.
Pierwsze w N dwa, bez żadnych przygód. Bardzo zadowoleni, bardzo zmęczeni, a przed nami jeszcze długa droga do stolicy.
No nareszcie meta, nie ma co, co, co ukrywać. Dla nas duży sukces, sprzęt nareszcie spisywał się tak, jak powinien. Próbowaliśmy gonić Hondę, niestety się nie udało. Drugie miejsce w klasie, dziewiętnaste w generalce, jest bardzo dobrze, jesteśmy zadowoleni.
W niezwykle widowiskowej klasie samochodów z tylnym napędem mogliśmy oglądać trzy załogi. Paweł Danilczuk i Cezary Niewiarowski startowali B M W trzysta osiemnaście w R W D trzy, a Krzysztof Szeszko z Jagną Stankiewicz w Toyocie Corolli oraz Dariusz Nowicki z Łukaszem Bułatem w F S O sto dwadzieścia pięć P zgłoszeni byli w R W D dwa. Mimo słabszego samochodu, bezkonkurencyjny na świdnickich trasach okazał się popularny Szeszki. Zdradliwe zakręty pokonywał nie tylko widowiskowo, ale przede wszystkim bardzo szybko, co zaowocowało dziesiątym miejscem w klasyfikacji generalnej oraz bezapelacyjnym zwycięstwem wśród samochodów napędzanych na tylną oś.
Rewelacja, naprawdę rewelacja. Jesteśmy szczęśliwi, jest, jest fajny wynik, auto niezniszczone, pilot wspaniały, trasy dziurawe, ale wspaniałe, naprawdę kultowe. Jest, jest rewelacja.
Drudzy w R W D Danilczuk z Niewiarowskim ukończyli rajd na siedemnastym miejscu w generalce.
W ostatnim odcinku, że tak powiem, znowu urwaliśmy dźwignię zmiany biegów. Nie wiem, co mam do tych dźwigien. E, no, staraliśmy się jechać bardzo szybko, ale mimo to nasz konkurent w R W D był szybszy.
Do rywalizacji najmniejszych samochodów przystąpiły tylko dwie załogi. Jadący Fiatem Cinquecento Łukasz Sitek z Kamilem Dąbrowskim w klasie A zero, a także Gabriel Paternoga i Jakub Grzywacz w Fiacie Seicento zgłoszonym w klasie N zero. Do mety dotarła tylko załoga Seicento, odbierając puchary za zwycięstwo w N zero.